Contenur to firma zajmująca się projektowaniem, produkcją i sprzedażą systemów kontenerowych do zbiórki odpadów komunalnych i przemysłowych, a także koszy na śmieci, wyposażenia placów zabaw, terenów sportowych i rekreacyjnych oraz obiektów małej architektury, jak również serwisem swoich produktów. Dysponujemy wiedzą i umiejętnościami i jesteśmy blisko klienta, co w połączeniu z wykwalifikowanym personelem, środkami technologicznymi najnowszej generacji oraz polityką inwestowania w rozwój i przyszłość firmy stanowi o naszej sile. Contenur posiada rozległą sieć biur handlowych i punktów serwisowych w ponad 30 krajach, w których obecnie są nasze produkty i usługi, oraz wykwalifikowany zespół doradców technicznych i handlowych, których zadaniem jest oferowanie rozwiązań korzystnych cenowo i spełniających oczekiwania naszych klientów, przyczyniając się w ten sposób do zachowania i ochrony walorów krajobrazów miejskich. Dążymy do nieustannego udoskonalania procesu produkcji na wszystkich jego etapach, począwszy od koncepcji wyrobu, poprzez środki produkcji, na serwisie i konserwacji kończąc.
Nasze systemy produkcji i usług uzyskały certyfikaty zgodności z najbardziej restrykcyjnymi normami jakości. Ponadto, w trosce o użytkowników, wszystkie produkty firmy Contenur spełniają kryteria bezpieczeństwa zgodne z normami europejskimi. Nasza obecność, zarówno bliska klienta, jak i na arenie międzynarodowej, w połączeniu ze zdobytym doświadczeniem, umożliwia nam oferowanie nowatorskich rozwiązań poprawiających jakość życia.